jedenastego lipca dwa tysiące czternastego. Witam wszystkich, z tej strony Czarek Dałkowski. Jesteśmy w miejscowości Świniarc, czyli polskiej Dolinie Śmierci, jak to woli, polskiej Atakamie. Dziś dziesiąty dzień bez kropli deszczu. Tradycyjnie wieje całkiem mocno wiatr. Oprowadzę Was po swoich polach, pokażę, jak jest sucho. Tak właśnie wygląda ziemniak w Świniarcu. jedenastego lipca nać całkowicie uschła. Pomimo tego, że ziemniaki były pryskane od zarazy. O tej porze jeszcze nać powinna całkowicie zasłaniać ziemię, a naci już praktycznie nie ma. Nie wierzyliście mi, że jest susza. Teraz macie okazję zobaczyć na własne oczy, jak wygląda sytuacja. Jest południe, do tego ochłodziło się. Rośliny utrzymują jeszcze jako taki turgor. No, widać nawet, że żółtlica uschła. Tutaj znalazłem takie gniazdo, gdzie ziemniak jeszcze się w miarę trzyma. Jeszcze ma zielone liście. Ale za kilka dni i tutaj uschnie. Jesteśmy już na kolejnym polu. Sytuacja analogiczna. Nawet chwasty już uschły. Nie ma nic. Liście zaczynają więdnąć, po południu wszystko będzie wisiało. Takie właśnie mamy ziemniaki. Tutaj ziemniak skrobiowy. Też niestety nie dostał swojej szansy.
Miał być kopany na przełomie września i października, a może być kopany już w lipcu. Teraz zobaczymy, czy się kurzy. Prawa wolna, lewa musi. Go, go Power Rangers! A za mną koniec świata. Jak się kurzy. Na deszcz.